Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku dzisiaj. No, jesteśmy na rowerku, jak zwykle, i ogółem <clears throat> pogoda jest trochę lepsza niż była wcześniej. W sensie w ostatnim filmie, ale troszeczkę wieje, także to jest taki minus. No ale co, my ogółem jedziemy do Oleczka, bo Oleczek wyjdzie i chyba tylko we dwójkę będziemy jeździć, ale zobaczymy. Więc widzowie, ja życzę wam miłego oglądania i jedziemy na skwerek. Tak. Widzowie, jesteśmy już na skwerku i ogółem dzisiaj może podskoczymy na hopki. Tylko nie na kikarka, bo no kikarek jeszcze nie naprawiony, jak mam być szczery. Czemu? No bo wczoraj miał być ta płyta miała być wymieniana, ale troszeczkę no, nie chciało mi się pomalować tej płyty, jak mam być szczery. No ale dzisiaj już będzie założone, także w następnym filmie już będzie kikarek. A my, no co, no jedziemy i czekamy na Oleczka. Chyba pierwszy raz na schodach. Pierwszy raz na schodach jestem. Zjeżdżam w sensie, no, nagrywając nowego GoPro, tak. Nie potrafiłem się wysłowić. No ale no wiecie, o co chodzi. No i nie wiem, jak na niego czekamy, to może się rozgrzejemy jakoś szybciutko. Jakiś fake. Dobra, fake bar. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dobra, jeszcze raz. I nie wiem, spróbujemy dwa bar spinki i będziemy raczej się już widzieć, jak Oleczek dojedzie. Bo o, trochę może to zająć. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy nie jedzie. No jeszcze go nie widać. No to próbujemy dwa bar spinki i będziemy się widzieć, jak już Oleczek przyjedzie. Czekaj, o, tak. Dobra. Nie wyjdą 100%.
No i dobra widzowie. Widzimy się, jak dojedzie Oleczek. Dobra, jesteśmy z Oleczkiem.
Dzień dobry.
Tak. Jedziemy.
Źle, źle. Dzień dobry, widzowie.
Tak, tak poważnie.
Dzień dobry.
No, czekaj, hamuj, hamuj, dawaj w lewo tutaj. No i widzę, jedziemy pod bar do kogo? Do Kasperka. Kasperek pod barem czeka. Jednak nie tylko z Oleczkiem, tylko jeszcze Kasperek.
A ja tak umiem tylko wiesz na czym? Na moto, brum brum.
Tak, dobra, widzę, więc będziemy widzieć się pod barem.
Chyba było też takie rozszerzanie.
No, tylko u mnie jest większe.
Kindo pinguin, no.
Dobra, widzę, jesteśmy z Oleczkiem na razie pod barem, bo Kasperek nas oszukał i go jeszcze nie ma. Więc będziemy musieli chwilę na niego poczekać.
Z tego, że jak jechałem, to krzykiem.
O kurde.
Co, zatarłeś?
Nie.
Widziałeś Kasperka?
Co?
Kasperka.
Nie, ale będę jechał
Nie.
do Bartu i...
O!
Co jest stało?
Ajaj, Bartoszka.
Siema.
I po
Nagrywasz filmik?
No.
Teraz?
No. Pozdrów kogo chcesz. Kogo chcesz pozdrowić? Bartoszkę chcesz pozdrowić. Tak. Dobra, dwa bary. Widzę, próbujemy znowu.
Takie fajne, że takie pomarańczowe fotka. Nie, bo co ty zrobiłeś teraz?
Co?
Nie, co ty zrobiłeś?
Nie, stałeś tu i przez siebie nie odjechałem. Co? No.
Nagrywasz?
No.
O.
Nie wiem, zaraz może gdzieś podlecimy. Zobaczymy.
Ja wiem gdzie.
Gdzie?
Do Biedronki.
A właśnie, do Biedronki.
Niskie ceny? No chyba tak. No.
Bartek, ty nagrywasz?
No.
Ej, nie wierzę, Bartek.
Odpalił, dał ci Bartek. Prawda, Bartek odpalił?
Bartoszka, nie Bartek.
No.
O.
Bartoszka, nie Bartek. Ty jesteś Bartek.
Dobra, Borskowa widzę, próbujemy.
Jesteś, a? Ej, tak. I tak ja na niego.
Nie możesz, bo ty jesteś zimny. Ty masz siedzenie jakieś. Gdzieś pod koniec masz takiego ogniska, które ci... Wiertareczkę.
No.
Nie umiesz.
Widzę, więc widzimy się za chwileczkę.
Tak, Bartek, czekaj, ja przybitkę zrobię.
Nie, idź to, ja muszę coś Bartkowi powiedzieć.
Dobra, cicho, czekajcie.
Widzowie, nie umiem.
No widzę, znowu przepraszam was, jak będzie dużo pikania, no ale też nic nie zrobię. No i robimy baraskopa. Jedziemy do nich, do Biedronki. No, aha.
Nagrywasz?
No. Ciemne chmury, będzie padać.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak dojedziemy do Biedronki. Na hulajnodze, nagrywa się.
No. Widzowie, jesteśmy pod Biedronką i Kasperek powiedział, że chce pokazać wam, co umie na hulajnodze, bo umie bardzo dużo. Dawaj. No.
Pato, tutaj na jednym kole. Nie wyszło i teraz pa. Czekaj, o.
Ładna pogoda, widzę. Nie jedź tu! Ale... Zawiewa.
Teraz inny trik.
No, dawaj.
Patrzcie, widzowie, pominę Bartka.
Inny trik. Aj, ciężko.
Bartek, teraz kolejny trik.
No. No.
Uwaga, widzowie, bo to będzie mocne.
Skubany. Lepszy ode mnie.
Sprawdzam tylko robić Bartoszka.
O. Co? Co? Co?
Chodź, daj mi na chwilę. Bartoszka, daj mi na chwilę GoPro do siebie.
Odsuń się. Odsuń się, nie.
Tak, Bartoszka.
Ukradniesz.
Bartoszka, chodź.
Prawy.
Idziemy robić content do Biedronki.
Dobra, widzę, idziemy do tej Biedronki, bo oni chcą tam pójść.
Tak. I będę mu robił content. Rocky Shoxy.
Tak.
Rocky Shoxy, bro.
Ale widzę już z Biedronki i ten pojechaliśmy, jednak nie weszliśmy za bardzo. W sensie tego weszliśmy i od razu wyszliśmy, bo oni już kupili i wychodzili. No i co, my spróbujemy zrobić sobie tu kółeczko na wheelie.
Bartek, ananasy na bananie.
Ale znając życie nie zrobię, bo wieje.
Nagrywasz?
Jeszcze jak niech autobus przejedzie. Dobra.
Co ty, Bartek?
Ale zwieje mnie. Nie, na chwilę, na chwilę. Zaraz ci dam coś powiedzieć do GoPro.
Co ty zrobiłeś, Bartek?
Nie no, no tak zwiewa. O, pa, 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 o.
Się mogło popsuć koło. Czemu ty zahaczyłeś kołem o chodnik?
No.
Nie, Bartek, co zrobiłeś? Ja to widziałem, ja słyszałem, Bartek. Nie wolno tak. Bo musisz robić u tu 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 tu, u tu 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 tu, a nie zahaczać kołem.
Nie widzę, niedługo pewnie po starą gminę będziemy lecieć. Odsuń się.
Dawaj, u tu tu tu.
U tu, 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 tu.
U tu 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 tu. Dawaj, u tu tu tu, u tu tu.
U tu, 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 tu. Pa, u tu, tu dla Kasperka.
No, u tu tu, u tu tu. O kurde.
Nie widzę, zaraz się gdzieś widzimy, nie wiem gdzie są. Jak gdzieś pojedziemy. Tak?
Co?
No tak.
Nagrywasz?
No.
Gdzie jeszcze będziemy jechać?
Czekaj, bo nie mogę bara zrobić. A i widzowie, jeszcze zanim zrobię to bara, bo nie mogę zrobić, to Grzybek ma dojechać, więc będzie ciekawie. Tak. Dobra, kręcimy już. Nie wyjdzie pewnie. No jeszcze zawiało. No właśnie. Widzę, nie wiem, widzimy się za chwileczkę.
Tak, przebitka.
Odsuń się! No odsuń się! Uważaj, uważaj.
Wiesz co, na TikToka postawiła sina. Moje zdjęcie i babka. Jak jemy kawę.
Kawka, kiełbaska. Daj. Dobra, widzowie, my jedziemy zaraz pod nową, starą gminę.
Tak.
Zaraz będzie przebitka.
No Kasperek w końcu przebitkę zrobi. W końcu mu dam zrobić przebitkę.
Powoli, powoli.
No, przebitka.
Przebitka. Dobra, widzę, my się widzimy pod starą, pod nową gminą i ją.
No. Dobra, widzę, jesteśmy pod starą gminą.
Tak, i z nami jest Olek.
Uważaj. Tak. Uważaj.
Ja jadę pod
Dobra. Co jest? Dobra, nie wiem, próbujemy 1.8. Bo trochę ogółem pod barem staliśmy w miejscu i od nowa muszę się rozgrzewać. Jeszcze raz próbujemy sobie. No i git, lepiej. Dobra, bar spin jakiś. Dobra, nie wiem, coś takiego teraz. Czekajcie. No. No nie wiem, najwyżej niedługo na hopki podskoczymy sobie.
To nie wychodzi.
No trochę.
Bym popróbował z tobą, ale na asfalcie to nie chcę chyba.
Na czym?
Na asfalcie to ja nie chcę, na twardym.
A oni gdzie pojechali?
Oni chyba już na chaty.
Aha. A tam są.
Jemy.
Jakie?
Widzowie. Robimy jeszcze raz 1.8. Czekaj, Kasperek. Tu auto skręca, dobra. Tak, tak. O, dobra, może być. Ja widzę, próbujemy bara hopa. Może wyjdzie. Czekajcie. Dobra, kręcimy. O.
Podał
Dobra, widzę, nie wiem, próbuję ostatni raz. Nie wiem, jakoś ręka mnie lewa zaczęła boleć w łokciu. Nie wiem, przez co. Ale dobra. Czekajcie, sobie cofniemy trochę. O. O.
No. Nie, no dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie wiem, nie mogę jakoś zakręcić. Widzę, zaraz będziemy na hopki lecieć. O. Coś tam porobimy. Nie wiem, widzę, jakoś dzisiaj inny jestem. Dobra, już. Serio, ostatnia próba. Czekajcie. Dobra, nie wiem. Później jeszcze porobimy. O, dobra, bliżej, blisko już. Dobra, próbujemy baras hopa 1.8 i będziemy w stronę działki zmierzyć. Czekajcie. No i 1.8. Dobra, nie wiem, widzę, nie wyszło mi nic prawie. Dobra, widzimy się bliżej działki. O, no dobra, prawie było. Dobra, widzę, jedziemy już serio w stronę działki.
Bartek, Bartek, Bartek.
Widzowie, ogarniam jeszcze przed hopkami. Postanowiliśmy wszyscy, że odwiedzimy sobie stare hopki.
No i widzę, będziemy widzieć się przy hopkach. I tak już szybko, bo trochę pewnie ten film trwa. I do mnie na hopki, tam tylko na gapa, bo jeszcze kikerka nie ma naprawionego, no niestety.
No, dzień dobry, dzisiaj będziemy na hopki.
Dobra. Tak.
Znaczy, które są zepsute, których nie ma, ale są.
Tam po lewej jeszcze są zwłoki hopek moich kiedyś dawnych.
Których nie ma, ale są. Nie, no to.
To poczekaj, to zaraz przyjdziemy. Da się! A! No w miarę.
Bartek, pamiętasz, gdzie chciałeś zrobić ten?
Co chciałem zrobić?
W miarę fajnie to działa.
No w miarę. Dobra, widzę, już dziękuję wam za oglądanie. Już jedziemy na chwilkę na działkę i kończymy. O! No jeszcze bar hop jakiś szybki. Spróbuję. No, prawie.
Bartek, włączyłeś nagrywanie?
Dobra, siema jeszcze raz. Tak, siema.
Czerwona kreska.
Siema.
Dobra.
Siema. Siema, Kasperek.
Yo, man.
Widzowie, bar z hopa prawie wyszł. Dobra. Jedziemy na działkę. Dobra, widzowie, więc na koniec polecimy sobie tego oto gapika. O! Jo, widzę, ale poleciałem. Dobra, cześć.